Jeżeli oglądacie ten odcinek Zagrajmy w 63, to nie żałujcie, naprawdę nie żałujcie. Dlaczego? Bo tutaj wyjaśnię wam główne informacje. No, jeszcze wyjaśnię w NG24, co prawda, ale tutaj szybciej, bo o 14:30 głównie odcinki te wrzucam, więc może dzisiaj nie wrzucę, bo znaczy teraz jest 23:50 u mnie. Dlaczego ja tak w późnych porach nagrywam, to ja nie wiem. Powinienem nagrywać. Nie, spadaj, spadaj. Żadnego w ogóle nie ekscytujące to było. Dobra. No i wyjaśnię tutaj temat nowego projektu, który zastąpi NGTV Extra, który no po prostu będzie NGTV Extra, tyle że w nowej formie, ogólnie nowym w ogóle wszystkim. Więc to będzie się nazywało NG2. A dlaczego NG2? No, dwójeczka, fajna liczba. Nie licząc oceny. Tak mi się w ogóle ten podoba ta nazwa i NGTV Extra to mi się tak trochę przejadło, bo NGTV Extra to trochę słaba nazwa, bym powiedział. Miało być NG Plus, jeszcze gorsze, Boże. Tak myślałem, NG2 to byłaby dziwna nazwa też. Ale teraz sobie przemyślałam to i jednak spodobała mi się ta nazwa i będzie taka, będzie taka.
Tasty.
Soda Crush.
To będzie NGTV Extra praktycznie, ale takie ulepszone z innymi, zupełnie innymi programami. Może wrócimy do Banikenu, może jeszcze tam będzie ten... Może jeszcze tam będzie przejażdżka po YouTube zamiast na NGTV. Chociaż... Nie no, w sumie będzie lepiej na ten, na NG ten, na NG2, bo wtedy to jakiś Olek X nie zauważy, że coś tam wykombinowałem. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu.
Juicy. Tasty.
Ale rybek, ale rybek. 11 do 20. Jak sobie z tym poradzimy, moi drodzy? Coś tam laguje, ale nie wiem co. Pewnie Discord, bo tam włączyłem opcję nagrywania w Windows plus G plus G.
Tasty.
I zaraz mi będzie tak tu, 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 tu. Najpierw wolno, potem szybko. I tak jak kuce z Bronxu. You saved the bears!
Soda Crush.
Oh!
Divine.
Nie wiem do końca, jak zęba będzie. Jezu! Powiedziałam to Jezu, bo Janko znowu był. No i weźcie z tymi skrzynkami po przerwie Ach! Nie obchodzą też skrzynki, po przerwie przejdziemy ten poziom. Witam i znów kopyta po przerwie i zaczynamy przechodzić ten hard level, który raczej nie jest hard. O, jak miło. Kuleczka na dobry początek.
Tasty.
Przecież mogłabym zrypić te wszystkie. O. Wyłączę Discorda, bo mi laguje. No teraz mam nadzieję, że się ogarnęło. Jednak się myliłem. I save the beers. No i taki hard level, raczej easy level.
Soda Crush.
To nie powinien być hard level w żadnym stopniu.
So delicious.
Auto. Rainbow Streak. Kolejny. Dawaj. Dawaj mi, ja nie chcę żadnych tych. Przejdźmy od razu do kolejnego poziomu. Nie chcę mi się do jakichś skrzynek wracać. Są te skrzynki. Co to daje ten golden ticket cały? Daj, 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 daj. To ruski sprzedawca jaj. Mieszkał na ulicy Kupse. Przepraszam.
Tak cicho gram. Cicho i spokojnie. Bez nerwów.
Tasty.
No dobra, trochę krótko ten odcinek zajął, więc jeszcze jedną grę.
Soda Crush. Divine.
Coś zbyt krótko mi się wydaje. Rainbow Streak. O, kolejny dzień, bo już północ. U was jest po 14. Dobra, dajcie mi spokój! Jezu. Ciągle tylko jakieś te. O Jesus.
Juicy.
O
So delicious. Juicy. Tasty. Juicy.
Juicy.
Soda Crush. Juicy.
Daj spokój mi. Dobra, to będzie już na tyle. Więc widzimy się już jutro, także pa.